Okej, więc Fortnite, a w zasadzie Epic Games zrobiło wielkiego psikusa Apple'owi. Apple i Tim Cook się bardzo obrazili i w tym sposobem wyrzucili Fortnite'a ze sklepu App Store. Chcecie dowiedzieć się, jak do tego doszło i co to właściwie oznacza dla całego rynku gier i dla sklepów z aplikacjami na smartfonach? Jeżeli tak, to oglądajcie dzisiejszy odcinek na kanale Technostrefa. Zapraszam serdecznie. Dzisiejszy odcinek powstał dzięki sklepowi MackFan na Allegro, który sprzedaje poleasingowy sprzęt. MacBooki, Apple Watche i inne tego typu sprzęty znajdziecie właśnie tam, także link w opisie do sklepu MackFan na Allegro.
Czy warto kupić używany lub poleasingowy sprzęt? Dzisiaj zajmiemy się tym tematem na przykładzie używanego MacBooka.
Ale przechodzimy już do rzeczy. Mianowicie Fortnite, gra Fortnite, bardzo słynna, bardzo duża gra, właśnie zniknęła z App Store'a na iPhone'ach, ale także ze sklepu Google Play, czyli ze sklepu z aplikacjami na smartfony z Androidem. Jak do tego doszło? Otóż bardzo prosto. Firma Epic Games, przynajmniej oficjalnie, wkurzyła się na prowizję od sprzedaży. I sprzedaży nie tylko gier, ale także wszystkich mikropłatności, które są w tych grach, ponieważ tak, zarówno Apple, jak i Google pobierają od twórców nie tylko gier, ale także wszystkich innych aplikacji aż trzydzieści procent prowizji za wszystkie transakcje, które wokół tych aplikacji się dokonują. No i co się takiego stało? Otóż Epic Games w najnowszej aktualizacji do Fortnite'a wypuściło niemałego psikusa albo psi... Zostało do gry dodane coś takiego jak możliwość wyboru formy płatności, ponieważ gra Fortnite była skonstruowana w taki sposób, że cała zawartość gry była aktualizowana bezpośrednio przez producenta z pominięciem zarówno App Store'a, jak i Google Play. No i w grze zaktualizowano system płatności, dzięki czemu można było wybrać, czy płacimy razem z tą prowizją trzydziestoprocentową dla Apple'a, czy też bez prowizji, bezpośrednio płacąc po prostu do firmy Epic Games, czyli jakby twórców gry Fortnite. No i oczywiście to było jawne złamanie regulaminu App Store'a. No i Tim Cook, jak tylko zobaczył, że taka aktualizacja weszła, no to po prostu stwierdził: koniec Fortnite'a, najbardziej popularna gra, wyrzucamy z App Store'a. No i oczywiście Google zrobiło to samo, poszło za Applem, bo przecież Google też trochę naśladuje Apple'a. No i oczywiście taki zapis w regulaminie Google Play również jest, że nie można pomijać systemu płatności Google'owego czy też Apple'owego. No i oczywiście firmy się o to wkurzyły, a Epic Games okazało się, że cały swój masterplan ma przemyślany, ponieważ oni się oczywiście spodziewali, że po tym, jak dokonają tego złowieszczego ruchu, zostaną oczywiście wyrzuceni z App Store'a i z Google Play'a. Natomiast oczywiście w przypadku Androida takiego problemu nie ma, gdyż zwyczajnie można pobrać wersję gry w formie pliku A P K z oficjalnej strony producenta, z oficjalnej strony Epic Games i po prostu ją zainstalować na swoim smartfonie z Androidem. Na przykład tak jak można to było robić w przypadku Huawei'ów, najnowszych Huawei'ów, na których nie ma usług Google'a, a oczywiście w takie gry można grać.
w których są dostępne pliki A P K. Natomiast w przypadku App Store'a takiej możliwości nie ma, ponieważ Apple nie akceptuje aplikacji i gier od nieznanych producentów, z nieznanych źródeł. Można korzystać z aplikacji tylko i wyłącznie dostępnych w oficjalnym sklepie w App Store. No ale Epic Games ma na to swój sposób. A sposobem jest co? Pozew sądowy. Zaraz po tym, jak Apple wyrzuciło Fortnite'a ze sklepu App Store, Epic Games złożyło w amerykańskim sądzie pozew, sześćdziesięciostronicowy pozew, w którym wypominają Apple'owi to, że jest monopolistą, że uniemożliwia deweloperom rozwój, że generalnie są źli i niedobrzy i pobierają przez to, że mają taką pozycję na rynku, bardzo wysoką, wręcz horrendalną prowizję od każdych transakcji, które wewnątrz e, takiego sklepu się odbywają, czy wewnątrz aplikacji, czy wewnątrz gier. Ta prowizja wynosi trzydzieści procent. I jakie mają argumenty? Między innymi mają takie argumenty, że odwołali się do pozwu sądowego Apple'a sprzed kilkudziesięciu lat, kiedy Apple jeszcze nie było gigantem i oskarżyło o ten sam problem, o ten sam monopolizm firmę I B M. No i właśnie Epic Games stawia się teraz w pozycji tego Apple'a sprzed kilkudziesięciu lat, a w pozycji I B M-a stawia teraz Apple'a jako tego monopolistę, tego złowieszczego, korporacyjnego wroga, który po prostu chce wszystkim utrudnić życie. Epic Games wypuściło nawet populistyczne wideo, populistyczną reklamę, w której chce zachęcić wszystkich użytkowników platformy Epic Games i graczy Fortnite'a do walki z tym procederem, do walki, do walki z Applem i do walki z Google Playem w zakresie tych prowizji od płatności. No, jest to trochę niefajny ruch, ponieważ wykorzystują młodych ludzi, dając im trochę taki wybór, że albo będziecie grać w Fortnite'a i będziecie walczyć o to, żeby on wrócił na App Store'a już bez tych prowizji, albo po prostu nie będziecie grać w Fortnite'a. No i wiadomo, że ludzie, którzy są zapaleni tą grą, szczególnie młodzi ludzie, którzy, dla których często jest to jakaś część ich życia, no po prostu będą ślepo szli w ten przekaz bez troszeczkę przemyślenia całej sytuacji. Natomiast trzeba spojrzeć na to z drugiej strony. Zmywarka się właśnie włączyła, wyłączyła, przestała myć. Natomiast trzeba oczywiście spojrzeć na to z drugiej strony, ponieważ Epic Games tutaj na zewnątrz wydaje się takim, taką firmą walczącą o prawa, walczącą o to, żeby wszystko było fajnie i żeby Apple czy Google nie miały monopolu. Natomiast kiedy spojrzymy na ceny w oficjalnym sklepie Epic Games, no to niestety okazuje się, że one wcale praktycznie się nie różnią. Dlaczego? No dlatego, że po prostu Epic Games chodzi o to, żeby tych, tej prowizji nie oddawać Apple'owi czy Google'owi, natomiast żeby ją zachować po prostu dla siebie, a wcale nie o to, żeby dla użytkowników było taniej. Oczywiście po części tak jest, bo przynajmniej Epic Games tak oficjalnie mówi, że chodzi też o to, żeby po prostu nie zawyżać sztucznie tych cen usług cyfrowych, a natomiast w rzeczywistości bardziej chodzi im oczywiście o ich własną kieszeń, a do napełnienia tych ich własnej kieszeni, czy właściwie nie płacenia dodatkowych pieniędzy Apple'owi czy Google'owi, no po prostu chcą wykorzystać użytkowników swojej platformy i graczy Fortnite'a. I to jest trochę niefajne, natomiast oczywiście problem istnieje. Do tego problemu dołącza się także Spotify, który, który oficjalnie na Twitterze przyznał e, brawa, przyznał rację Epic Games za walkę z tym monopolizmem, z monopolizmem i z możliwością wyznaczania po prostu bardzo wysokich prowizji za transakcje w sklepie, transakcje za wszelkiego rodzaju usługi cyfrowe czy gry. No i oczywiście jest to problem dość złożony, ponieważ no jednak pamiętajmy o tym, że Apple Można porównać do konsoli, na które Epic Games również wydaje swoje gry. No i teraz pytanie, czy Epic Games pójdzie za ciosem i również Sonemu czy Xboxowi każe wprowadzić swój własny sklep w ramach ich konsoli. Trochę tak można porównać właśnie Xboxa czy PlayStation do Apple'a, gdzie po prostu jest to zamknięty ekosystem, gdzie jest jeden sklep, gdzie są tylko certyfikowane urządzenia Apple'a. No, iOS-a nie ma na żadnych innych telefonach, ani na żadnych innych tabletach. W związku z tym, no, Epic Games trochę chce zmusić Apple'a do tego, żeby nagięli swoją politykę, swoje zasady, powiedzmy, tylko dlatego, żeby ten Fortnite był na przykład dostępny jako osobny produkt w osobnym sklepie. Jak mówiłem, w przypadku Google'a takiego problemu nie ma, w przypadku Apple'a już jest. Jak ten problem się rozwiąże, to się okaże. Natomiast biorąc pod uwagę, że to jest już kolejny tego typu konflikt, o innym mogliście czytać na naszej stronie technostrefa kropka com. Chodzi mianowicie o Xboxa, Microsoft i nową usługę xCloud, czyli gaming w chmurze, który również nie będzie dostępny na urządzeniach Apple, na iPhone'ach czy na iPadach. Dlatego, że Apple twierdzi, że takie granie w chmurze, przynajmniej to jest oficjalny powód, jest niebezpieczne dla prywatności użytkowników właśnie iPhone'ów czy iPadów. Czy tak jest w rzeczywistości? To jest kwestia bardzo, ale to bardzo dyskusyjna. Natomiast fakt faktem Apple podaje taki oficjalny powód jako mm, możliwość nie wprowadzenia tego produktu na platformy Apple'a. Natomiast nieoficjalnie mówi się o tym, że Apple'owi też po prostu zależało na dużo większej prowizji od sprzedaży tej usługi gry w chmurze od Microsoftu, natomiast Microsoft oczywiście na to się nie zgodził, żeby też nie było takiego dysonansu pomiędzy kosztem tej usługi na innych platformach, a na Apple'u. W związku z czym na Apple'u na razie Xbox i usługi xCloud się po prostu spodziewać nie będziemy. Tak samo jak najprawdopodobniej w najbliższym czasie Fortnite również nie wróci na platformy. A pamiętajmy o tym, że iPhony to udział ponad dwadzieścia procent w rynku smartfonów, a iPady to prawie całość udziału w rynku tabletu, więc naprawdę, czy Epic Games na tym samym konflikcie zyska, czy straci? No, przynajmniej na razie straci. Zobaczymy, czy inni deweloperzy, inni producenci e, aplikacji i gier po prostu pójdą za ciosem i również będą e, starać się o te prawa walczyć. Moim zdaniem trudno tutaj powiedzieć, czy faktycznie chodzi o to, żeby dla użytkowników było taniej, czy po prostu chodzi o to, że Epic Games nie chce dodatkowo płacić prowizji Apple'owi czy Google'owi, ale te pieniądze nie dać taniej na przykład swoje produkty użytkownikom, tylko te pieniądze właśnie zostawić w swojej kieszeni. A co wy o tej całej sprawie sądzicie? Czy uważacie, że to jest skandal? Czy graliście w Fortnite'a? Czy będzie wam szkoda, że teraz go nie będzie ani w App Store, ani w Google Playu? Dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Natomiast e, śledźcie te sprawy również czytając naszą stronę technostrefa kropka com, bo tam na bieżąco wszystkie newsy na temat tych wydarzeń, jak i innych wydarzeń ze świata technologii, ale również na YouTubie o wielu rzeczach mówimy, także nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych ciekawych materiałów. To by było na tyle z tego miejsca. Do zobaczenia, do usłyszenia. Mówił do Was Szakal. Pozdrawiam Was. Pa, pa.